Jak badać pasożyty, aby wynik był wiarygodny? Przejdźmy przez ten proces razem, krok po kroku. Krok pierwszy. Odstaw niektóre leki i suplementy. Już na cztery tygodnie przed badaniem nie przyjmuj antybiotyków, probiotyków, leków I P P oraz substancji przeciwbakteryjnych, przeciwgrzybiczych i przeciwpasożytniczych. Krok drugi. Pobudzaj żółć do pracy. Już na pięć siedem dni przed badaniem zacznij przyjmować leki żółciopędne i kontynuuj przez cały okres pobierania próbek. Krok trzeci. Użyj odpowiednich pojemników. Zamawiając badanie z laboratorium, dostaniesz zestaw pojemników. Użyj ich zgodnie z instrukcją. Krok czwarty. Pobieraj próbki ostrożnie. Kał nie może być zanieczyszczony krwią, moczem oraz wodą, bo to może zafałszować wyniki. Krok piąty. Przechowuj próbki w lodówce. Nie trzymaj ich w temperaturze pokojowej. Kał jest stabilnym materiałem, ale przechowywanie w lodówce jest kluczowe. Krok szósty. Wysyłka do laboratorium. W ostatni dzień pobrania próbek wyślij je kurierem lub dostarcz do laboratorium. Im szybciej dotrą, tym lepiej. Krok siódmy. Co jeśli wynik wyjdzie pozytywny? Nie działaj na własną rękę. Skorzystaj z pomocy specjalistów. Dietetyk kliniczny przygotuje Twój organizm do odrobaczania, a potem przeprowadzi Cię przez cały proces leczenia. Parazytolog zaplanuje skuteczną terapię. Zastanawiasz się, jakie testy mogą pomóc w diagnozowaniu pasożytów? Napisz w komentarzu pasożyty, a wyślemy Ci więcej informacji.